Siemano, ja jestem Gentler, a oto co was dzisiaj czeka. Po co ja tu byłem? Tylko po to, żeby dostać zastrzyk w tyłek? To ja mogłem pójść tak, żeby nie dostać zastrzyku w tyłek. O, czekamy, wystraszy mnie.
Hmm.
Jezus! Także rozsiądźcie się wygodnie i miłego oglądania. Boję się, co tam znajdę. Podejrzewam, że pistolet służy tylko do walki. No właśnie, może tak być. Chociaż w Residentach właśnie jest dużo strzelania do rzeczy, które gdzieś tam wiszą sobie i dają wtedy jakiś loot. Ale tutaj to jest bardzo zminimalizowane, więc... Ale liczę na to, że chociaż, nie wiem, dostanę jakiegoś shotguna czy coś. Strzelbę. Nie mówię o jakichś granatnikach czy miotaczach płomieni, jak w Residentach.
Do you teach piano as well?
Huh?
You're a governess. Did you teach those clawing Casino kids how to play the piano?
How do you know about that?
Just because grown-ups don't notice children doesn't mean we don't notice you.
Yes.
Jak ja lubię małe dziewczynki.
I taught them some piano.
W sensie przerażają mnie.
Are you any good at it?
O to mi chodzi.
Not good enough to play a broken one.
Pieno. W ogóle nie wiem, czy jestem jakimś wielkim fanem voice actingu w tej grze.
It fell from the attic, brought half the ceiling down.
Do tej pory.
It was Jeremy's fault, wasn't it?
Taki jest dość sztywny chyba, nie wiem.
Nobody knows what happened, but you're not wrong.
Tak jakoś to widzę. But you're not wrong. Ale może ma dodać, nie wiem, jakiegoś takiego efektu niepokoju do tego.
Ah! What are you doing?
<laughs> Ciekawe, co to było. Będą haluny?
I'm gonna go now. See you round.
No nieźle. To mnie dziewczynka załatwiła. Mogę podejrzeć, co to była ta strzykawka? Lubię ten wygląd strzykawek. To są ładne strzykawki. Pudełko z lekarstwami. Było jakieś pudełko z lekarstwami? Chyba wolę, że ta gra jest taka delikatnie prosta, niż miałaby być tak popsuta z poziomem trudności, jak na przykład The Conjuring House, gdzie też się w sumie chodziło po tych samych pomieszczeniach w kółko.
Ugh.
Ale łaził za tobą demon, który mógł się tak źle pojawić, zespałnić, że po prostu
There's more of that unsettling rot.
On the commonplace of evil,
przegrywałeś z zasady, a nie dało się zapisywać randomowo, tylko trzeba było chodzić do checkpointów.
there lies virtue and stark irreverence.
Masakra. Straszna gierka. Ale była też jedną z bardziej przerażających, więc przeszedłem od deski do deski.
O, to jest taki typowy przykład. Ściągnij płachtę, na pewno jest tam potwór. No to fajowo. W sensie... To po co ja tu byłem? Tylko po to, żeby dostać zastrzyk w tyłek? To ja mogłem pójść tak, żeby nie dostać zastrzyku w tyłek. Tak, no bo to jest... Tak, to jest to piętro. Spojrzę w ogóle na mapę jeszcze przez chwilę, bo może mamy tutaj jakieś zielone rzeczy. W salonie jest jakiś puzzle. Trochę kusi, co? Żeby tam się jeszcze przejść. Mały gabinet, czyli musiałbym przejść przez bibliotekę. Tutaj jest, tu mam jeszcze na korytarz, mam... Okej. Ale to jest na górnym piętrze. Dobra. Szybki trip do salonu? Tam jest puzzle. Źle poszedłem, prawda? To miało być... Tak, miałem iść przez bibliotekę przecież. Tędy. To jest biblioteka. Tak. Mówiłem, że będę dużo patrzył na mapę. I mówicie mi, że tu jest jakiś puzzle? Nie. Nie, tu, tu. A, Boże! Soczewka, której nie mam. Dobra, wszystko jasne. Już wszystko wiem. Idziemy do piwnicy. Właśnie nie mogę. W ogóle ta szafka jest totalnie nieinteraktywna. Ale nie próbowałem strzelać do tego szkła, bo założyłem z góry, że to nie zadziała.
You know, Mr. Waits, I saw a piece of the plate that Liza broke. I think she's been hiding them. She's not very good at it. She just chucked it into the little room with all the tools behind the boiler.
Okej. Pokój Kassandry.
It's another one of those plates for the telescope. It's also broken and missing some pieces.
Dużo kluczy. No ja wiem, no tylko, że właśnie nie mam... Muszę pokój Kassandry znaleźć. Ale przynajmniej znowu się dostaliśmy tutaj.
Na czym było kółko? A, na czym było kółko? A, że to kółko, już to testowałem. Dobra, okej. Na strzelbie na ścianie? Okej. Dobra, żaden z moich kluczy nie pasuje do tych drzwi. Bilet tramwajowy. Dobra, mamy to. To jest ta piwnica, do której miałem się dostać. Chwila. Przydałaby się jakaś amunicja, jak już się mamy bawić w takie rzeczy. Więc poszukam. <laughs> W sumie to trochę takie pomieszczenie, w których można było znaleźć fasolki. Nie wiem, w jakimś Harrym Potterze. Harry Potter, która to część była, że się dużo zbierało tych fasolek? W Komnacie Tajemnic. Tak, coś czuję, że potrzebuję łącznika. Użyjmy klucza do drzwi na korytarz. Aha. Czyli tędy też nie przejdę. Och, dobrze, dziękuję, daleko nie musiałem szukać. To już mogli w ogóle tej zagadki nie robić, chyba że ona nie umie go tu wsadzić. Nie.
I guess this works too?
A, to ma sens. No, a mamy inne wyjście? Dobra, bo teraz trochę nic nie widzę, ja już nic nie widzę. No w sumie gdybym nie mógł, to pewnie bym o tym nie pomyślał. <laughs> Uchwyt zaworu, sztos. Ale rozumiem, że tego jest więcej, w sensie tych części, które będę musiał znaleźć. Między innymi będę musiał odwiedzić pokój Kasandry. Chyba. Nie, nie. Nie róbcie takich dźwięków, halo. O. No i to już jest creepy, nie? Jak jestem już tylko ze swoją latareczką. Coś tam stoi jak nic. Mogę wyjść? Wstał. No! Jak to go nie trafiłem? O, teraz nie trafiłem. O! No. Bierz łopatę.
Byłem tu? A, tak, to jest to pomieszczenie. Walwę. Dobra. Powiem szczerze, że posiadanie pistoletu w horrorze bardzo obniża mi poziom strachu.
Jeremy?
Niezależnie. A to dlatego, że czuję, że jestem jednak uzbrojony i mogę coś zrobić potencjalnie, jak się wydarzy.
<gasps> What the hell is that?
Ugh. Ugh.
What? There was a dead body in here.
Nienawidzę takich rzeczy.
Did I just imagine that?
Czy one mnie brzydzą? Dobra, bierz już ten fragment, idźmy stąd. Ale to znaczy, że ktoś tam podszedł i włączył prąd? Swoją drogą? Ktoś to zrobił, nie? Oho. Jeszcze jednego brakuje. Okej. Strzelam, że drugi jest w takim razie w tym pokoju Kassandry, o którym była mowa w międzyczasie. Którą w ogóle mamy godzinę 19. No to myślę, że to będzie akurat dobry temat. Coś. Słodki, rudy bąbelek ze strzykawką. Jak ja kocham dzieci. Co ty wydajesz jakieś takie dźwięki, kobito? O, pokój Kassandry. Okej, akurat to jest tam, gdzie korytarz, czyli to jest na pierwszym piętrze. Muszę wejść na górę. I wyjdę tędy. Aha. Chyba powinienem się klatką schodową tam przedostać, nie? Mi się wydaje. To były te zamknięte drzwi, to tędy powinienem dać radę przejść. Przejść przez tak zwane półpiętro. Bo te drzwi są zamknięte, tak? A! Już nie są. I w lewo. Aha, no tak, bo tu znowu jestem. Te wszystkie drzwi były pozamykane. Dobrze pomyślałeś. A, okej. <laughs> A mogłem tutaj od razu pójść. Patrz.
Come on, Grace. I'm too tired for games. I'll even let you play with my jackknife.
Co?
Oh, good evening.
Co?
<laughs> You haven't seen the little girl by any chance, have you?
To nie jest psychiatryk?
I don't think so.
You would have known if you did. The only kid crazy enough to be in this place.
She's not in her room then?
<laughs> That would be a first. Always running around causing trouble.
Ja mam wrażenie, że podpalałem te scenki nie w tej kolejności, co trzeba, przez to, że poszedłem tak dziwnie naokoło.
She's very hard to pin down, that one. You want a sip?
I'm good, thank you.
Well, I should be going then. <clears throat> Unless there's anything you need from me.
I just want to find my uncle before anything happens to him.
Oh, don't worry, miss. He'll show up. <laughs> He is much too lily-livered to kill himself.
Why would he?
Na razie to ta ekipa postaci to brzmi, jakby zaraz ktoś miał umrzeć i zaczęłaby się wielka tajemnica śmierci jakiejś postaci.
It's his greatest ambition, didn't you know? Take care now.
Jakiś film w stylu Na noże albo coś. Jestem ciekaw, czy ci ludzie są jakoś uwikłani w to wszystko, ale chyba nie aż tak. Żeby teraz nie wiadomo, jak to kminić. Czy mogę wejść do tego pokoju Cassandry, czy...
McCarthy moseyed off to continue his search.
Okej, I don't care. Korytarz. Aha, na końcu jest WC. To jest pokój Grace. Może bym wszedł do niego w sumie, skoro już mam otwarty? Grace!
So this is Grace's room. Cute.
Czy ty masz amunicję w pokoju?
Don't you worry, Grace.
<laughs> Tata chciał ci się dać pobawić scyzorykiem, to...
Go play your game, bleat and bellow with the others. I won't be jealous. There will be more masquerades.
Ja słyszałem słowo bleed?
However, I would love it.
Coś jakoś tak... Jak krwawić? O, czekamy, wystraszy mnie.
I
Jednak nie. Ojciec jej daje scyzoryk, ale już amunicji nie. Potem jest scyzoryk. Wolałbym ammo. To jest, zdaje się, pokój Cassandry. Dobrze. <laughs> Jej, znowu znaki Zodiaku.
think I've seen this somewhere. This must be the great Cassandra Beauregard's room.
No tak.
I'm not sure what I expected. Maybe something more extravagant?
Miss Beauregard, I picked up your medicine at the post office today. As you understand, it needs to be administered by
Okej. Pokój Lottie. Tam jest to szafka z lekami pewnie, tak?
What's that?
Czyli rozumiem, że trzeci lek jest...
I need something else.
Aha, i wtedy też będę miał... Będę mógł tymi buteleczkami pokręcić, znowu zrobić wzór, dowiedzieć się, jakie są cyfry do szyfru.
I'm not sure I have everything I need.
No tak, to ja też już się przekonałem, że nie. Rozumiem, że docelowym elementem jest otworzenie tej szafki. A co za tym idzie, muszę iść do pokoju Lottie i w pokoju Lottie znaleźć lekarstwo tej pani, Cassandry, które to lekarstwo będzie ostatnim potrzebnym do otwarcia tej szafki. Ta woda to już chyba dawno tu została na... Aż mi ciarki przeszły. Ale jest tu też trochę zimno, bo uchyliłem okno. Dobra. Czyli teraz patrzymy na mapę, szukamy pokoju Lottie. Pokój Batista, Perossi. Jest pokój Lottie. Nawet już tam byłem, słuchajcie. Okej. Okay. To jest parter, tak? Tak, parter. Dobra, czy najpierw i tak muszę zejść na dół.
There's something missing.
Tak, brakuje Francji. A, mapę chciałem otworzyć jak w Banishersach. Jest przyzwyczajenie. Dobra, muszę przejść przez werandę. Spoko, weranda jest tu na wprost. Pamiętam mniej więcej layout tych pomieszczeń. Może kiedyś się ich nauczę na tyle na pamięć, żeby nie patrzeć na... Czemu ona zawsze te drzwi otwiera, jakby coś się miało nie wiadomo jakiego wydarzyć? Akurat te konkretne drzwi. Ten? Tak. To jest pudełko z lekarstwami, tak? Dobrze. Yeah, to jest buteleczka. Mogłem tu też być wcześniej, ale oczywiście tego nie zrobiłem. A wszelki wypadek sprawdzę. Nie, to jest biblioteka, nie weranda. Tu jest weranda. Ten niedźwiedź kiedyś się ruszy. Wierzę w to. Dobra, ty już nie udawaj, że się tak męczysz. Bo mnie wkurzasz i tak tym swoim wolnym chodzeniem. Nawet biegasz wolno. Nie, Cassandry był na końcu. Dobra, teraz ustawmy buteleczki z lekami. Yeah.
A i mogę je też swapować. Nice. Dobra, zacznijmy od tego, że... Okej. Czyli strzelam, że ta jest pierwsza. Ta jest druga. Myliłem się? Tak, myliłem się. No, tak powinny stać.
Let's write this down.
Słyszałeś? Trzeba to zapisać. <laughs> A co ja mam zapisać? Dwójka, piątka i siódemka? 2, 5, 7. Co? No są. Aha, te patyki. Ale nie mogę już nimi obracać. To... Nie, nie, nie. Tak mi się wydaje, że jednak 2, 5, 7. Bo na tej trzeciej butelce nie ma cyferki żadnej takiej jawnie widocznej. <laughs> Dzięki, że jesteś moim notatnikiem. Jej, przecież nie potrzebuję tego. Mam notatkę. Nie muszę iść do tych cyferek znowu. 2, 5, 7 to jest Pisces 3, 4 Pisces, Gemini i Leo. Pisces, Gemini, Leo. Jest płytka. Czyli teraz zasuwamy do piwnicy z powrotem. Czy po drodze coś nas wystraszy? Wierzę. Dobra, zbaszuj te drzwi, dawaj. Tu, nie? Nie, temu się otworzyć grzecznie. Nie, do piwnicy idź. To kiedyś będzie misio. Ja wierzę, że misio się tu obudzi. Powiedziałbym Lodomir, ale nie chcę pokazywać, jak bardzo oglądałem jak bardzo oglądałem Roya. Dobrze, fajnie. To trzeba obrócić tak, żeby wieża była dobrze. Matko, ale się namęczę, tu widzę. To do czegoś pasuje? Nie wiem. Nice.
Coś wybuchło. Świetnie. Czy to jest do zapisania? 7, 5, 9. Chwila, a to nie jest... Nie. Dobra, cel misji.
The medicine bottles had stains of rot on the labels, suggesting some great.
Może coś mi się... Znalazłem. Mały gabinet. Aha, bo ja teraz muszę ustawić kółko, no tak. 7, 5, 9. Sorry, zapominam o tym. Nie w tej kolejności. To pewnie... Ostatnio było od najmniejszego? Czyli 5, 7, 9. Aha, dobra, to jeszcze inaczej.
The talisman is showing another room. Something is open.
Piwniczka z winem? A nie. Co to jest za miejsce? No nie mówcie, że ja jeszcze mam pamiętać takie rzeczy. Drzwi się otworzyły, dobra, czyli jednak tamtędy, super. Na pewno jest gdzieś destylarnia. To fajnie, tylko... Pamiętasz, gdzie ona była? Czy może wiemy, gdzie ona była? To zaraz... To jest... Co? To nie tak było tutaj, chyba. Okej.
It worked. I'm in another one of Jeremy's streams.
It worked. Świetnie. Bez amunicji. To jest amunicja, nie? Halo, czemu nie podnosisz amunicji? O nie, umiera mi kontroler. To nic. Amunicja? Dobrze, że przynajmniej nie muszę tutaj zbierać baterii. Jak w Outlaście.
No i teraz pójście gdzie aktywuje mi cutscenkę. Okay.
It's been a while since I visited the family tomb. I hope it's in a better state than the real world.
Nie podoba mi się, jak ona szybko zaakceptowała to, co się tu dzieje i doszła do wniosku, a no, sen Jeremiego. <laughs> To się właśnie tutaj dzieje. Bo ty nie oglądałeś pierwszej sceny z tej gry, ale oni jechali sobie samochodem z takim detektywem, który też już nie wiem dlaczego, ale zaginął. Jego fabułę też jakby można ograć osobno. No i ona była taka turbosceptyczna, na zasadzie nie, no moja rodzina to same pojeby są, to nie ma czegoś takiego jak opętanie i magia, tylko oni wszyscy są szurnięci, dlatego koniec końców kończą w psychiatryku. Potem przyjechała, wydarzyła się jedna rzecz i ma takie, ej, może to jednak może jednak te nadprzyrodzone rzeczy to istnieją. I teraz nagle, o, jestem w śnie swojego wujka. <laughs> Tak, o. A to wiesz, wydarzyło się wszystko na przestrzeni 2 godzin gry. Ona tutaj nie miała jakiegoś big reveal. Tylko po prostu tak, o, na bieżąco zmieniała swoje poglądy. Też może to i dobrze. Przy tym, co się tu dzieje, to ma to dużo sensu, no nie? Ciężko nie uwierzyć w zjawiska paranormalne, jak jesteś... Nie masz tendencji do psychozy. Nagle znajdujesz się w takim miejscu i...
What's this?
Znajdujesz się w takim miejscu i... Aha. <laughs> I się dzieją rzeczy.
What's that for? There we go.
Nie wiem, po co to było. Ale w porządku. Uuu, młot dwuręczny. Czuję, że to potężna broń.